Słuchajcie, w tym miejscu wcześniej były gekony. Oczywiście terrarium z gekonami, nie było tej półeczki. Półeczkę oczywiście przywierciłam tutaj, żeby zorganizować e, przybory do kosmetyków, do pielęgnacji. W Action ogólnie kupiłam takie organizery. Kupiłam jeszcze troszkę akcesoriów. Najpierw może zaczniemy od tego. A S M R oczywiście. Jak coś tak informacyjnie, kosmetyki są właśnie o tutaj. Słuchajcie, tak ogólnie wyglądają już posegregowane moje rzeczy. Jak już posegregowaliśmy, to na dziś już się z wami żegnam, to pa!